Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Będzie w nieco nowszej odsłonie, zmienionej i mam nadzieję, że się spodoba. Liczę na to, że tutaj napiszecie, czy jest dobrze, czy też źle, czy może jeszcze coś zmienić. Bardzo dziękuję oczywiście za wspaniałe komentarze, łapeczki w górę oraz subskrypcję kanału. Jestem wdzięczna. Natomiast już patrzymy na aspekty podstawowe. Główna energia tygodnia. Trzy denary. <clears throat> Praca i kariera, as pucharów, relacje i miłość, dziesięć mieczy, finanse oraz zasoby kochankowie, wyzwania i przeszkody cztery denary, seniorzy dziesięć pucharów, no i zdróweczko siedem pucharów. Układ jest całkiem ciekawy, choć jest pewien tutaj nieprzyjemny punkt, ale zaraz do tego dojdziemy. Zaczyna układ, oczywiście karta bardzo fajna, bo trzy denary. Trójeczka denarów jest kartą koziorożca, jak widać, tutaj mamy nawet symbol. Karta, piękna karta, tak naprawdę współpracy, budowania świadomej przyszłości, awansu, zadowolenia, no i współpracy z innymi ludźmi. A więc w tym tygodniu raczej możecie liczyć na to, że inni będą Wam pomagać w budowaniu lepszej przyszłości. <clears throat> Praca i kariera. Piękna karta kolejna, as pucharów, nowe energie, nowa zajawka, nowe mm, możliwości, nowe, nowe stanowisko, nowa praca tak naprawdę lub awans po prostu tak naprawdę. No i tutaj też znalezienie czegoś, co będzie wzbudzać niezwykłe emocje. Może być też nowy pomysł na pracę, który będzie jak niczym święty Graal odkryciem potencjału, który wzbudzi niezwykłe tutaj możliwości. Karta obfitości w pracy, która tak naprawdę daje zasoby na przyszłość finansowe, ale przede wszystkim właśnie będzie budzić niesamowitą euforię. Eee, dalej, tutaj relacje i miłość, tak? Relacje miłosne i w ogóle relacje z ludźmi, dziesięć mieczy. No karta mówi, że coś może się zakończyć, tak? Może się skończyć, zmienić, przetransformować. Może chodzić w ogóle o golenie, niekoniecznie, bo to jest ogólny aspekt relacji i miłości. Może oznaczać, że stracimy przyjaciela, koleżankę, strata ogólnie. Może być też zmiana w relacji, albo na przykład niemożność znalezienia kogoś w danym momencie lub przerwanie się nagle jakiejś znajomości, która wydawała się początkowo całkiem fajna. A więc tutaj los zadecyduje o czymś, że coś może się przerwać, zmienić, ale też pamiętajmy, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Finanse i zasoby, karta kochanków. W tym tygodniu kierujmy się emocjami. Co ciekawe, w sprawach tak racjonalnych uczucie będzie miało największe znaczenie, a chodzi o głos serca, czyli podjęcie decyzji w kwestii finansów, a powinnam, powinienem zainwestować w to, powinienem z tego się wycofać albo powinnam, tak? I tutaj emocja, tak? Te trudne wybory będą, natomiast serce, uczucie takie prawdziwe, które płynie z naszego wnętrza, odpowie nam właściwie na każde pytanie dotyczące sfery finansowej i naszych zasobów. Dalej, aspekt wyzwań i przeszkód. Wyzwaniem może być pokonywanie własnej strefy komfortu, bo jest to karta dbania o komfort, trzymania się kurczowo tego, co mamy. Jest to karta, że mamy coś, tak, ale nie chcemy więcej, nie chcemy podejmować wyzwań. No i właśnie tutaj zblokowana energia i wyzwaniem może być podejmowanie ryzyka. Wyzwaniem też może być spotkanie z chytrą lub taką przebiegłą osobą skąpą. O. My możemy być skąpi i to też może być dla nas wyzwanie, bo ktoś będzie chciał coś od nas, a my tu będziemy się kurczowo czegoś trzymać. Seniorzy. Seniorzy, dziesięć pucharów, piękna karta. Karta oczywiście daru losu, wspaniałych tutaj sytuacji związanych z rodziną, dobre wiadomości, świętowanie, uroczystość, zaproszenie, prezent, spotkanie właściwej osoby. Jeśli mamy relację, to polepszenie jej lub pojednanie się z kimś, to szczęśliwe zbiegi okoliczności i zadowolenie na każdym polu. I aspekt siódemki pucharowej na zdrowie mówi nam o trudnych wyborach, iluzji. No i właśnie tutaj iluzja może być najtrudniejszym wyzwaniem w tej karcie, jeśli chodzi o zdrowie, bowiem rzeczywiście no, możecie być w aspekcie tutaj wyboru, gdzie emocje będą zasłaniać oczywiście wybór i tu akurat nie możemy się kierować emocjami, tylko zbierać konkretnie wybor, konkretnie informacje, dlatego że wybory będą oczywiste, tak, że będzie dużo fajnych rzeczy i dużo też negatywnych, no i przez emocje, przez powierzchowny osąd możemy dokonać niewłaściwej oceny sytuacji. Zwróćmy uwagę na hormony, wyspy trzustkowe, insulinę, sprawy kobiece, sprawy też związane z nerkami, układ moczowo-płciowy, stany zapalne i powrót czasem do czegoś, co było. Natomiast generalnie jest to karta dobra, tylko właśnie jakiś wybór, który musimy na chłodno tutaj rozpatrzyć. I tego Wam życzę, żeby było fajnie, spoko, kolokwialnie mówiąc, do zobaczenia i idziemy dalej. Idziemy do wodniczków. Witam serdecznie.
E, już patrzymy. <clears throat> Witam serdecznie drugie osoby spod znaku wodnika. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was i co z nich wyniknie na przyszłość. To będzie nowy układ i cieszę się, że mogę go Wam zaprezentować z nadzieją, że będzie tu pozytywny odbiór. I zaczynamy. Karta główna energii tygodnia. Praca i kariera. Aspekt relacji i miłości w ogóle, sąd ostateczny. Wyzwania i przeszkody, siedem buław. Seniorzy, siedem denarów oraz zdrowie, król buław. No i układ jest troszeczkę mieszany, ale nie jest tak zło, źle, czy powiedzmy negatywnie, jakby się wydawało. Rozpoczyna układ karta czwórki buław, która to jest energią na cały tydzień. Piękna karta zwycięstwa, świętowania, zadowolenia, celebrowania, zabawy, zaproszeń i powinniście z tego jak najbardziej skorzystać. Praca i kariera, as denarów, nowa praca, nowa, nowy pomysł, nowa inwestycja, nowy pomysł na zrobienie jakiejś tutaj współpracy, nowa w ogóle współpraca z kimś, awans w pracy, nowe obowiązki, nowa, nowa, no, nowa droga po prostu. Tak więc ciekawa współpraca, awans, no i inwestycja, która się zwróci, tak, czy to będzie nowa praca, czy nowe obowiązki w obecnej pracy, czy przyjęcie tutaj na siebie na przykład zobowiązania w postaci tego, że będziecie chcieli założyć własną firmę i będziecie mieć nowy, ciekawy pomysł, on przyniesie Wam dużo pieniędzy. Relacje i miłość sąd ostateczny. Ciekawa karta rozliczeń. Dla jednych będzie karta ślubu, sukcesu, tutaj nawiązania bliższych relacji, tak? Ale też jest to karta rozliczeń w drugą stronę, czyli może być karta rozwodu, przecięcia, rozstania lub bycia na skraju. I co jest najistotniejsze, cokolwiek się dzieje, nie wracajmy do przeszłości. Także jest to rada dla osób, które szukają, bo tutaj, żeby nie wracały do tego, co było, lub do kogoś, kogo znamy, bo niestety to się nie sprawdzi. Nie popełniajmy tych samych błędów, idźmy nową zupełnie ścieżką. Wyzwania i przeszkody siedem buław. Wyzwaniem może być dla nas walka o swoje lub obrona swojego stanowiska. Tak więc tu możemy być atakowani i być może musimy obronić się przed kimś, przed czymś, aby nie dać zepchnąć na pobocze lub czegoś nie stracić. Seniorzy, siedem denarów, aspekt związany z spowolnieniem, opóźnieniami. Uważajmy na swoje finanse, pamiętajmy, że to, co zasiejemy, to zbierzemy, a więc tutaj nie możemy szarżować z pieniędzmi, raczej na spokojnie. No i tutaj w aspekcie też takim może być także, że relacje nasze trochę się ochłodzą z otoczeniem. Możemy też doświadczyć ostracyzmów pewnego rodzaju, <clears throat> przepraszam, lub sami surowo oceniać, przed czym karta nieco ostrzega.
No i aspekt zdrowia, król buław. Jest to oczywiście karta wizyt lekarskich, ale też i spontanicznych tutaj mocnych decyzji. Karta dyscypliny, narzucenia woli, poddania się komuś czemuś, ale tylko dlatego, żeby być zdrowszym. Być może lekarz nas zachęci do czegoś, co będzie dla nas no, mocnym wyzwaniem, mocną energią, tak, masz zrzucić kilogramy, masz rzucić to, masz przestać robić tamto, masz iść na operację, masz po prostu zrobić coś ze sobą, zmienić swoje życie. Masz się trzymać zasad i od razu masz się za to zabrać. Nie ma żadnego zmiłuj. Uważajmy na kości, stany, stany, stawy, stany zapalne, bóle mięśniowe w tej karcie, także karta kwestii ciśnieniowych lub kardiologicznych. Także być może wasze serduszko wymaga większej troski lub zmiany życia, żeby to życie było dla was korzystniejsze, a przede wszystkim właśnie dla układu tutaj sercowo-naczyniowego. Więc tutaj zwróćcie na to uwagę. Jest to ogólnie bardzo fajna karta, bo niesie nadzieję szybkiego wyzdrowienia, tego, że jak się szybko zabierzemy za siebie, szybko zrobimy to i też będą szybko efekty. Tak więc tutaj ta musztra ma zbawienny wpływ na nasze życie i tego powinniśmy się akurat w tym momencie posłuchać. Tak więc będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Idziemy dalej do rybek. Witam serdecznie, drogie rybcie. Już patrzymy. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na karty, które dla Was tutaj wyciągnę. Będzie to nowy układ. Mam nadzieję, że się spodoba. Piszcie w komentarzach, lubię podpisywać, czasami z opóźnieniem, tak dużo rzeczy robię, ale w każdym razie generalnie tutaj staram się odpisywać i dziękuję za to, że jesteście, naprawdę. I już patrzymy. Główna energia tygodnia, siedem buław, praca i kariera sześć denarów, energia na relacje i miłość, rycerz mieczy, finanse i zasoby, władca, wyzwania i przeszkody w tym tygodniu to as mieczy, seniorzy rydwan oraz zdrowie władczyni. Siedem buław jest w energii tygodnia. To jest karta walki, zmagań, odpierania ataków i tak naprawdę trzymania się swojego, tak? Także więc będziecie musieli zawalczyć o swoje, bronić swojego. Musicie być fighterem, wojownikiem, by ktoś was nie, nie zbił z tropu nie, lub nie zabrał wam czegoś cennego. Praca i kariera sześć denarów. Karta mówi o tym, że warto w tym tygodniu zadbać o równowagę w dawaniu i braniu. Jeśli liczymy, że otrzymamy jakąś tutaj ofertę, to jak najbardziej ktoś wyjdzie do nas z możliwością współpracy. No i tutaj musicie od razu coś wynegocjować, wiedzieć, czego chcecie, co chcecie poświęcić, ale też co chcecie otrzymać. Równowaga w dawaniu i braniu. Dotyczy to też osób, które mogą na przykład w obecnej pracy czekać na czas awansu, więc mogą negocjować lub może powinny negocjować. Tak więc równowaga na każdym polu, jeśli chodzi o tę kwestię. Relacja i miłość, rycerz mieczy. Jest to karta oczywiście wskazująca na aspekt walki, zmagań i nerwów. Albo to niestety tutaj partner, partnerka będzie tym rycerzem mieczy i będzie atakować, lub niestety wy będziecie napiętnowani ostrą energią, będziecie chcieli kłócić się, tak? No i uważajmy na te nerwy, ale też uważajmy na kłótliwe osoby z otoczenia, bo ktoś może, tutaj głównie męska energia może być taką atakującą, taką niszczącą, taką mm, zaczepną, bym powiedziała. Dyplomacja, błyskotliwość, spryt pomoże Wam wyjść z każdej opresji. Dalej, finanse i zasoby. Karta władcy, cesarza mówi o tym, że w tym tygodniu trzeba mocno trzymać te pieniądze, raczej oglądać każdą złotówkę, którą wydajemy, nie szastać tymi pieniędzmi. Jest to twarda karta władzy, pozycji. Możemy też, dla niektórych będzie to karta na przykład wysokiej pozycji, czyli na przykład wzrostu materialnego i takiego zadowolenia. Natomiast jeśli nie mamy tutaj takich możliwości, to karta jednak mówi, żebyśmy mocno byli zdyscyplinowani i trzymali się jakichś zasad, byśmy nie wydawali tych pieniędzy, byśmy tutaj nawet być może poszli po poradę do kogoś, kto mógłby nam pomóc w kwestii finansów i też ta energia męska się pokazuje. Główne wyzwania i przeszkody, tak, jeśli chodzi o ten tydzień, to as mieczy. On wskazuje przede wszystkim na to, że tutaj wyzwaniem mogą być sprawy formalne, prawne, karta urzędów, karta właśnie prawa, mandatów czasem, tak, operacji. Coś tu będzie, tak, przeszkodą będzie aspekt formalny, który nagle się pojawi, tak nagła wiadomość, która po prostu zmieni układy i trzeba będzie zadbać o formalności, czy prawne, czy zdrowotne, czy innego, czy urzędnicze, cokolwiek to będzie, jakaś idzie nowa energia, formalność. Możemy też po prostu podpisać jakąś nową umowę i ona też będzie wyzwaniem dla nas po prostu. Seniorzy, karta Rydwanu. No jest to karta wskazująca na ruch, zmianę. No jest to karta oczywiście podróży, karta wskazująca na możliwość zmiany miejsca zamieszkania, wiadomości, zamieszania, ruchu, jakichś nowych energii, wiadomości o nowym członku rodziny lub nowym wyzwaniu, o jakiejś konkretnej zmianie, tu coś idzie do Was Może być też nowa znajomość, nowe układy w rodzinie. Tak czy owak idzie, idzie jakaś zmiana i wy będziecie musieli dostosować się do tego dynamicznie, spontanicznie, ale też w jakichś kwestiach będziecie musieli być bardzo odważni, gdzie głos serca i rozumu musi równoważnie podjąć tę samą decyzję. No i zdrowie, władczyni, karta obfitości, karta siły w ogóle generalnie, ale uważajmy tutaj z wagą. Tak? Czasami jest tutaj oczywiście nadwaga w tej karcie, no bo tą obfitość, no jest też karta hedonizmu, że a to sobie zjem to, tak pozwolę na to, tak? Ale też czasem jest niedowaga, która też jest niebezpieczna, bo czasem prowadzi w drugą stronę. Tak więc problem z wagą, gastryką, przemianą materii, karta ciąży, ale też i karta pomocy, tak, dobrego zdrowia w ogóle, jeżeli nie ma tych, tych, tych wcześniejszych aspektów wspomnianych, po prostu dobra siła, rekonwalescencja, siły witalne, zadowolenie z siebie, pomoc. No i tutaj generalnie obfitość, tak, no z czegoś też będziemy zadowoleni, czyli będziemy mieć też dobre samopoczucie, co będzie bardzo ważnym elementem na przyszłość. Także możemy liczyć na pomoc, na przykład, na przykład miłej, serdecznej pani w postaci doktora, lekarza i jakiejś innej osoby, która może być naszym mentorem i może wskazywać nam właściwe ścieżki. Tak więc będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej!